Do tej pory siatkarski portal był jedynie gościem na turniejach amatorskich. Tym razem postanowiliśmy wziąć sprawę w swoje ręce i zorganizowaliśmy własne zawody. 1 i 2 marca w Proszowicach odbyły się premierowe eliminacje z cyklu Siatkarskiego Pucharu Mistrzów 2014. Na relację zaprasza Beata Krupa, siatkarskiportal.pl.
Teraz uwaga, tu jest ptaszek, tu patrzymy. Tu patrzymy, uśmiech jest. Raz, dwa, trzy. Cheese. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Brawo, brawo, brawo.
Ze mną Krzysztof Karpiński, dzień po turnieju. Krzysiek, nie porozmawialiśmy wczoraj, bo byłeś bardzo zmęczony. Przez to zmęczenie nie spadł ci zapał do organizowania kolejnych turniejów?
No, dużo się działo przez te 3 dni, to fakt. Nie, absolutnie nie, zapał nam nie spadł, mamy go coraz więcej. Kolejny turniej w Radomsku w czerwcu, już wiemy, że będzie on na początku czerwca. I no już planujemy tam wycieczkę w najbliższy weekend, żeby rozeznać się co i jak. Natomiast jak mówiłeś o zmęczeniu, to faktycznie było ono potworne. No ale wszystkim to dało, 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 dało w kość. Natomiast myślę, że ogólnie rzecz biorąc bilans zysków i strat był pozytywny, więc nic tylko zagrzewać się do kolejnej pracy i do kolejnych eliminacji w Radomsku.
A co możesz nam powiedzieć o organizacji tego turnieju? Jak wyszło wszystko tak, jak powinno? Czy coś byś jeszcze więcej mógł zrobić teraz już na chłodno?
Organizacja turnieju. No, jako organizatorowi nie mnie to oceniać, wiadomo, natomiast byłem podczas tego turnieju i w kuchni, i w pokojach, i na hali, więc słyszałem co nieco i z tego, co słyszałem, to uczestnikom się podobało. Wyrażali chęć przyjechania na następne eliminacje. Organizacyjnie myślę, że wszystko zostało dopięte, natomiast wiadomo, że jakieś mankamenty się na pewno znajdą. Natomiast z tego, co usłyszałem, to uczestnicy byli raczej zadowoleni, że taki turniej powstał. Przede wszystkim odciągnęliśmy zawodników od myśli załatwiania sobie posiłków, załatwiania sobie noclegów. No wszystko to daliśmy im od razu w pakiecie, więc skupili się tylko i wyłącznie na graniu, a to jest najważniejsze w tego typu rzeczach.
No i co? No i myślę, że kolejne eliminacje wyjdą równie dobrze, jak nie lepiej. No i mam nadzieję, że tak będzie.
A powiedz mi jeszcze, bo ciekawi mnie jeszcze jedna kwestia. Tak chyba jako pierwsi wpadliście na pomysł siatkarskiego Pucharu Mistrzów jako cyklu turniejów.
Jako cyklu. Mhm.
I kiedy ten pomysł się zrodził?
Pomysł zrodził się, powiem Ci szczerze, stosunkowo chyba niedawno, bo chcieliśmy zrobić coś nowego na rynku, czegoś, czego jeszcze nie ma. Wiadomo, że turnieje są rokrocznie jakiekolwiek organizowane, natomiast nie ma jakiejś ciągłości zdarzeń. Wpadliśmy na tę eliminację, na pomysł tych eliminacji. Są to 3 eliminacje, tak jak mówię, w czerwcu będzie to chyba pierwszy weekend czerwca, już mogę tak w tajemnicy zdradzić, że będzie to pierwszy weekend czerwca w Radomsku, kolejne eliminacje w Dębicy, no i finał w grudniu, więc jest to pewien cykl, który się zepnie klamrą w grudniu. Mam nadzieję, że wszystko wypali, wszystko się uda, no i że wszyscy będą zadowoleni, zarówno zawodnicy, jak i my, organizatorzy. Teraz zasłużony odpoczynek chwilowy, bo tak jak mówię, no, kilka dni już jesteśmy w Radomsku.
To jeszcze mi powiedz, ten cykl to 3 eliminacje.
Mhm.
Docelowo będzie ich więcej?
Docelowo będzie ich więcej, ale nie mogę teraz obiecać ile, bo na pewno w tym roku tylko 3 z wieńczącym finałem w grudniu. Natomiast w przyszłym roku podejrzewam, że może być ich więcej i na pewno, jeżeli nie będzie ich więcej, to na pewno będą to inne województwa. A jakie, no to już przekonamy się w 2015 roku. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze do tego czasu.
Okej, dzięki wielkie i gratulacje jeszcze raz za zorganizowanie turnieju.
Dziękuję bardzo w takim razie. Dzięki. Dzięki bardzo.
Ze mną Adam Klima, zawodnik zespołu Lotnicy. Adam, jak oceniasz postawę swojego zespołu na turnieju?
Cześć. Słuchajcie, no kurde, wydaje mi się, że super, nie? No niestety o finałowy mecz, o trzecie miejsce żeśmy przegrali, no nic nie zagraliśmy niestety. Myślę, że chłopacy byli zmęczeni, może też po integracji albo coś, nie? Ale za to też zagraliśmy dobry półfinał, prawda, z Papa Dance, który też nas wykończyli troszkę, też przegraliśmy, ale podjęliśmy walkę z nimi. No niestety oni byli liderami na tym turnieju, widać to było od razu. Skoro nawiązaliśmy z nimi walkę, to wydaje mi się, że stać nas było na coś więcej. A czwarte miejsce, no to jest niestety, no już syndrom przegranej nam się włączył i już nie zagraliśmy w finałów.
Jaki był twoim zdaniem poziom turnieju?
Poziom naprawdę fajny. Tam wiem, że grupa B bodajże to była grupa śmierci, tłukły się te zespoły. Tak jak zespół Wyspiański, bardzo mnie to zaskoczyło, że nie jest w pierwszej czwórce, też mieli super pakę. Wydaje mi się, że super, naprawdę wysoki poziom, nie? Zaraz zobaczymy tutaj, jak tam reszta się skończy i tak dalej, ale super, nie? Zapewnione spanie, wszystko naprawdę polecam, zapraszam ludzi, super zabawa, atmosfera, naprawdę warto.
Jarek Kowalski, siatkarskiportal.pl, ze mną Kamil Trzaska, MVP turnieju. Kamil, wśród zawodników tutaj grających krążą legendy o twoim zasięgu. Powiedz mi, jaki to zasięg jest? Mierzyłeś może ostatnio?
Wiesz co, dość dawno nie mierzyłem, ale jakiś rok temu miałem 360 zasięgu centymetrów.
I grasz w turnieju amatorskim z takim zasięgiem.
Gram w turnieju amatorskim, tak.
Który mecz był dla ciebie najtrudniejszym w tym turnieju? Finał czy może któryś z wcześniejszych?
<laughs> Moim zdaniem najtrudniejszym meczem był półfinał. Graliśmy prawdopodobnie Sławy Marcowe, tak, jeśli nie mylę.
Lotnicy.
Lotnicy, przepraszam, lotnicy. I to był najtrudniejszy, moim zdaniem, mecz dzisiaj.
A ogólnie jakbyś ocenił, że cały turniej, poziom sportowy, organizacyjny, jak to twoim zdaniem wyglądało?
Myślałem, że turniej naprawdę będzie na niższym poziomie, ale naprawdę pozytywnie mnie zaskoczył i poziom był wysoki. Bardzo wysoki.
Dobrze, to w takim razie dzięki i do zobaczenia w Kraków Arenie.
Dziękuję bardzo.